Mam do ciebie dwie poważne kwestie.
Yes, of course.
Pierwsza kwestia, która już pewnie była poruszana z tobą wielokrotnie, ale chciałbym, żebyś się też wypowiedział dla wideoportalu tak dobitnie. Rozstajesz się z zespołem, czy się nie rozstajesz?
Nie.
Skąd taka plotka w takim razie?
No bo problem polega na tym, że Feel cały czas gra, cały czas ciężko, strasznie pracujemy na to, aby było tak, jak jest. A inne zespoły też chcą sprzedawać płyty, no i potem takie plotki się pojawiają.
Co to znaczy? Inne zespoły też chcą sprzedawać płyty?
No nie wiem, no tak mi się powiedziało. Nie, żartowałem oczywiście. Nie, chodzi mi o to, że właśnie nie wiem, skąd się takie różne dziwne plotki pojawiają, bo właściwie nie za bardzo robimy jakieś dziwne sytuacje albo nie robimy nikomu nic złego, żeby pojawiały się takie różne insynuacje, także nie ma takiego zagrożenia, że się rozstaje z zespołem, bo w tym momencie no, nazwa Feel to jest tylko nazwa, która jakby jest opatentowana, tak, jeśli chodzi o nazwę zespołu, ale tutaj jakby pomysł autorski i tutaj nie ma się oczywiście czego wstydzić od ci najlepsi, którzy wygrywają w różnych miesięcznikach Forbes jako najlepsi trenerzy zarządzania, na przykład zasobami ludzkimi.
Opatentowane.
Mówią o tym jasno, że lider powinien być tylko jeden i tego, broń Boże, nie ma się co wyrzekać. Niekoniecznie to musi być tak, że zespół to musi być grupa i wszyscy muszą być na równych prawach. Wręcz przeciwnie, równe prawa nie są za dobre.
A będzie druga płyta?
Zdecydowanie tak.
Kiedy?
W czerwcu.
W czerwcu.
Tak.
Nie jako Piotr Kupicha, tylko jako Feel.
Nie, nie, nie. Jako Feel. Zawsze będzie jako Feel.
I drugie pytanie, które też bardzo często się pojawia w internecie. O plagiatowanie.
Ale nie, to spoko, to ja już to tylko odpowiem. Nie, spoko, spoko.
Ale nie no, chcielibyśmy, żebyśmy to wyjaśnili raz i dobitnie.
Nie, to tylko szybko odpowiem. Ja myślę, że jeśli chodzi o plagiatowanie, no to znów kolejne właśnie rzeczy się pojawiają, trudne na nasz temat. Ja myślę, że z tym plagiatowaniem to jest tak, że kiedy, nie wiem, piosenka, nie wiem, Jest już ciemno, czy Jak anioła głos powstała w 2003, w 2004 roku, a teraz dopiero po takim czasie pojawiają się właśnie takie różne insynuacje, to tylko to jest po prostu spowodowane tym, że kogoś to chyba boli, że sprzedaliśmy już prawie 300 tysięcy płyt, ale naprawdę nie mi to oceniać, my robimy swoje i czujemy się we własnej skórze naprawdę dobrze.
Naprawdę 300 tysięcy płyt już poszło?
Tak, już teraz w tym momencie razem z tą reedycją już jest teraz 300 tysięcy płyt.
To gratulujemy.